Od samego ciśnienia atomizera schodzi. Yeah. Patrz, co się dzieje, patrz.
Tu pokaż, gdzie jest ten, gdzie jest chropowate. Gdzie jest odlew fabryczny, nie?
Tu jest odlew, tylko szczotkę wezmę. Żeby wszędzie dojść. To nie po to, żeby wyskrobać, tylko żeby dojść w każdy kanalik. Żeby tylko zobrazować.
No i wytrzyj tylko, nie? Tu pokaż.
Do gołej stali, do gołego żeliwa.
Znaczy wiadomo, że to powinno jeszcze trochę popracować, nie? A
Tu, a na tym kole co jest czujnik koła? Popatrz się. Do gołego.
ładnie żre.
Jasny gwint.
Dobra.